Rewitalizacja to złożony, wieloetapowy proces, który od 2015 roku ma w Polsce podstawy prawne. Konkurs Modelowa Rewitalizacja Miast i projekty pilotażowe służyć miały upowszechnianiu nowego podejścia do rewitalizacji oraz wypracowaniu rozwiązań, które stanowić mogą wzór dla innych. Do realizacji tego zadania wybranych zostało 20 miast z całej Polski. Równolegle w Bytomiu, Łodzi i Wałbrzychu uruchomiony został program pilotażowy mający na celu przygotowanie tych miast do wyzwań rewitalizacyjnych. Jednym z podstawowych założeń rewitalizacji jest wprowadzenie trwałej, pozytywnej zmiany w funkcjonowaniu lokalnej społeczności. Dlatego kluczową rolę w wielowymiarowym procesie odnowy odgrywają skuteczne narzędzia polityki społecznej.
Zajmujemy się pracą z osobami, które mają problemy. Różne. Są to problemy brak pracy, uzależnienia, czasami samotne rodzicielstwo, czasami odbycie kary więzienia. To są to działania i szkoleniowe, dające im kwalifikacje i jakby narzędzie, które mogą się posłużyć po opuszczeniu naszego centrum. I działania takie zwykłe ludzkie, czyli wsparcie, rozmowa. Są to terapie i uzależnień, i rodzinne.
Ełckie Centrum Rewitalizacji Społecznej. Miejsce, gdzie mieszkańcy, animatorzy, streetworkerzy, pracownicy socjalni, asystenci rodziny, przedstawiciele organizacji pozarządowej tworzą, kreują nową rzeczywistość.
Mieliśmy kursy samoobrony, udzielania pierwszej pomocy. Mamy kursy zawodowe, dzięki którym możemy zdobyć nowe umiejętności, co wiąże się z możliwością podjęcia nowej pracy.
Rozwój oferty usług społecznych sprzyjać ma nie tylko zaspokajaniu potrzeb mieszkańców, ale przede wszystkim umożliwić im aktywny udział w życiu miasta.
W ramach procesu rewitalizacji wspólnie z mieszkańcami opracowaliśmy program Centrum Aktywności Społecznej, który zostanie zlokalizowane na osiedlu Wzgórze. Program ma pomóc rozwiązać problemy społeczne, zaktywizować mieszkańców. Zostaną zatrudnieni animatorzy, psychologowie, socjoterapeuci, którzy będą pracować i z dziećmi, i z dorosłymi, tak aby dokonać głębokich przemian na tym osiedlu.
Projekt CUMA skupia się na trzech obszarach. Przede wszystkim jest to aktywizacja społeczna i zawodowa młodych osób wykluczonych społecznie. Drugi obszar to integracja młodych z seniorami chorzowskimi. I trzeci obszar to rewitalizacja chorzowskiego rynku. W ramach CUMY wsparcie otrzymała grupa pilotażowa, wsparcie zawodowe i społeczne. Dzięki temu są w stanie wejść aktywnie na chorzowski rynek pracy.
O CUMie dowiedziałem się na dniu otwartym. Oferta mi się bardzo spodobała. Zrobiłem też kurs komputerowy, co mi strasznie może pomóc w przyszłości znaleźć pracę.
Jednym z celów polityki społecznej jest zapewnienie wszystkim mieszkańcom swobodnego korzystania z usług i zasobów miejskich oraz możliwości udziału w życiu społecznym i publicznym.
W szczególności dotyczy to osób starszych i niepełnosprawnych.
Dzisiaj borykamy się z problemem starzenia się mieszkańców miast, dlatego właśnie usługi społeczne są tak ważnym elementem programu rewitalizacji. W mieście Słupsku usługi to system teleopieki, to również mieszkania wspierane, mieszkania chronione dla osób starszych, osób niesamodzielnych.
W lokalnym punkcie koordynującym zajmujemy się koordynacją prac asystentów, którzy zajmują się osobami niepełnosprawnymi i osobami starszymi w naszym mieście. Koordynujemy też teleopiekę dla mieszkańców Słupska. Ponadto mamy punkt informacji dla osób niepełnosprawnych, mamy też poradnictwo psychologa i radcy prawnego.
Kumulacja problemów społecznych na obszarze rewitalizacji wymusza wypracowanie niestandardowych i nowatorskich rozwiązań. Jednym z nich jest konkurs na innowacje społeczne.
Do dofinansowania wybrano m.in. wdrożenie programu opieki wytchnieniowej oraz utworzenie ogrodu sensorycznego na potrzeby osób z niepełnosprawnością intelektualną.
Ogród sensoryczny to ogród działający cały rok wielozmysłowo, czyli na wszystkie zmysły człowieka: węch, słuch, wzrok, dotyk, smak.
To jedynie wybrane przykłady dobrych praktyk wypracowanych w ramach konkursu Modelowa Rewitalizacja Miast oraz projektach pilotażowych. Wartość udzielonego wsparcia dla 20 miast modelowych i 3 miast pilotażowych to 56 milionów złotych, którą pokryły dotacje z programu operacyjnego Pomoc Techniczna. Projekty realizowane były w latach 2015-2019.